I hej, cześć, witajcie, z tej strony DaweQ i witam was już w przedostatnim odcinku z serii Donatuję Małych Streamerów w Roblox Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Dziś, widzowie, no powiem wam szczerze, jest to jeden z lepszych odcinków z serii donatowania i reakcje są mega, mega mocne. A nawet w końcu udało nam się znaleźć kogoś z kamerką i to, co zrobił, to jest naprawdę niesamowite. Ale w sumie co ja tutaj będę tłumaczyć? Zobaczcie w dalszej części odcinka. Pod poprzednim odcinkiem wbiliśmy czterysta łapek w górę, co jest znów kolejnym rekordem na moim kanale, więc wszystkim za to wam bardzo serdecznie dziękuję. Dziś znowu podwiększamy próg i jak chcecie odblokować już niestety ostatni odcineczek z tej serii, to zostawcie dwieście pięćdziesiąt łapeczek w górę i pojawi się standardowo za dwa tygodnie. A my co? Już nie przedłużajmy, zostawcie wszyscy łapeczkę w górę i subika, a my lecimy do pierwszego streamera, którym będzie... No i dobra, widzowie, tym razem pierwszy streamer. Jesteśmy u pierwszego streamera, którym jest Moreleczka. Moreleczka, e, który na swoim streamie ma osiemnaście osób. Pierwszy raz na TikToku. Jesteśmy w piątym odcinku serii Pierwszy raz na TikToku. E, tutaj wiecie dlaczego? Bo ma jeden atut. Ma kamerkę, widzę. Ma kamerkę. To jest taki atut. Trzeba do niego wbić, trzeba napisać, jaki numerek wybiera od jeden do dwudziestu czterech i zobaczymy jego reakcję na tą właśnie wiadomość. Zobaczmy.
No to wybieram numerek cztery.
Dobra, widzę, więc pierwszy streamer, który jest, jest z TikToka, wybrał sobie numerek trójeczkę. Numer, co ja mówię? Numerek czwóreczkę, przepraszam bardzo. Numerek czwóreczkę. Zobaczymy, co jest pod czwóreczką. Z tego, co widziałem, e, tutaj nie ma żadnego huge'a. Nie ma żadnego huge'a, e, więc wielki atut. Dobra, odsłaniamy czwóreczkę. Zobaczymy, czy będzie to huge, bo to jest bardzo ważne. Czy będzie to huge? To jest chyba huge, widzę. Jest, jak ja się cieszę, bo i cieszę się, widzę, bardzo dlatego, bo ma kamerkę i akurat się wylosował huge, czwóreczka huge. Tutaj jest tak naprawdę pół na pół, yy, pół na pół, że jest huge, pół na pół nie jest huge, co nie? Więc dobra, pierwszy streamer, huge, cyber, agony, jeszcze z kamerką, super. Mógł ten huge Technocat, bo jest dwa razy droższy, ale widzowie, zostało jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem numerków, a pod jednym dalej kryje się niesamowita, legendarna jedna nagroda. Ciekawe, kto ją trafi. My idziemy do ziomala, napisać mu obczaj mailboxa i zobaczymy jego reakcję na właśnie tego huge cyber agonego. Zobacz.
Mailbox, już sprawdzam mailboxa, koniec. DaweQ. DaweQ mi coś wysłał w mailboxie. Chodź, DaweQ. Co? Co? Co?
Co? Co? Naprawdę. Powodzenia ci życzę w tego i po pozdrowienia dla widzów z YouTube'a. Pozdro.
No widzowie, trafiliśmy na mega pozytywnego wariata, więc naprawdę pozdrawiam go, jak to oglądasz. I lecimy do kolejnego streamera, którym będzie Uplim. Uplim jest naszym drugim streamerem na tym odcineczku. Zobaczymy, który numerek wybierze. Aktualnie ma cztery osoby na streamku, sześć minut temu akurat zaczęła się transmisja, więc wbiłem na czas. No i widzowie, zobaczymy, który numerek wybiera od jeden do dwudziestu czterech e, i czy trafi mu się tak samo huge jak w poprzednim, e, jak poprzedniemu streamerowi, czyli Moreleczkowi. Widzowie, przypominam, że w całej zdrapce znajduje się jedna legendarna nagroda pod jednym z wszystkich numerków, a zostało nam ich tylko siedem i dalej jest jeszcze niewybrana, więc naprawdę. Dobra, e, tutaj e, Uplimowi pytamy się, jaki numerek wybiera od jeden do dwudziestu czterech i sprawdźmy jego reakcję na tą właśnie wiadomość.
Dobra, siemano, wybierz numerek jeden, dwa, od jeden do dwudziestu w sumie, a tylko że te. No to wybieram... Mm, mm, mm. Ej, który widzowie wybrać? Ej, który wybrać, piszcie, który wybrać. Który wybrać, widzowie, piszcie. Który wybrać? siedem? Nie, siódemka będzie nieszczęśliwa. Pamię... Pamiętam, że... Nie, nie pamiętam tej listy, co on ten... Jak oglądał odcinek szesnaście? <laughs> Nie wiem. Ale bym chciał bardzo huge, ale on pewnie już tam... Nie no, na sto procent to nie będzie huge ta siódemka. Ale dobra, strzelam siódemkę. Dobra, siódemka, siódemka niech będzie. Siódemka.
No więc dobra widzowie, Ulim wybrał numerek siedem, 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 automaty i tak dalej, no ale wiecie, zobaczmy, e, co tutaj Ulimpowi się trafi, e, czy będzie to huge tak jak poprzedniemu streamerowi, no nie wiem, zobaczmy, zobaczmy, przechodzimy sobie, przechodzimy sobie tutaj do okienek i zobaczmy, czy to będzie huge. Zaczynamy od, no to standardowo prawy górny róg, prawy, prawy górny róg, zobaczmy, nie, nie, to jest chyba, widzę, to nie jest chyba huge. Zjeżdżamy sobie, no i widzę, ja to już chyba wiem, co to jest. No i to jest e, Bołcz, e, to jest dokładnie Lemoniad Bołcz. Lemoniad Bołcz, nawet piszę tam e, na tym, e, na tym stanowisku. Lemoniad Bołcz kosztuje około dwudziestu pięciu milionów. E, no zobaczmy, no zobaczmy, jaka będzie reakcja e, właśnie naszego streamera na tego właśnie Bołcza. E, warty dwadzieścia pięć milionów, czyli nawet większa połowa huge'a, więc mam nadzieję, że reakcja będzie całkiem dobra. E, chodźmy do mailboxa, wyślimy mu to e, i widzimy się, e, jak będziemy widzieć jego reakcję na wasze...
Uwaga. Co to jest? Hot dawek.
Hmm. Lemoniada, stanowisko lemoniady. Numerek... Widzimy się w niedzielę na odcinku i pozdro. Pozdro. dwadzieścia pięć milionów. No i git. O, jeszcze od... O, jeszcze ekskluzywa dostałem od widza. No i ślicznie. Dobra, elo DaweQ. Ej, D- DaweQ, DaweQ, pytanko. Ile ty masz lat? Bo tak po głosie to tak z dwanaście ci daję, trzynaście.
No i dobra widzowie, trzecim streamerem na dziś, jak widzicie, jest Kawioor. Kawioor na swoim streamku ma aktualnie dziesięć osób i pod najnowszym moim odcinkiem z tej serii, co w ogóle bardzo się wybił, więc dziękuję wszystkim, skomentował, że bym do niego wbił. No widzicie właśnie ten komentarz na ekranie, ja tam nie pamiętam, co dokładnie napisał, ale co nie, e, coś i jakiś komentarz napisał, więc na pewno wie, co nagrywam i jaką serię prowadzę. Chodźmy do niego, pytamy się, jaki wybiera numerek. Myślę, że na pewno będzie mile zaskoczony, że do niego wbiliśmy, bo wie, co się kręci.
Dawaj to jeszcze pół miliona. Siemano Kawioor, o Jezu, DaweQ emeryt. He. Wybierz numerek jeden albo dwa, albo pięć, albo szesnaście, albo dziewiętnaście, albo dwadzieścia, serduszko z kropeczką. Poczekaj. W końcu emeryt do mnie wbił. Jezu, ja się musiałem prosić. Dwa odcinki nagrałem na jego temat. To jest niemożliwe. Nie, nie będzie odcinka dokumentalnego o emerycie, dobra. To jest ważne, to, to jest dobra informacja. Uratował się. Eee, teraz widzu, widzu, dropłem dzisiaj dwa już. O, no to dobrze. Teraz widzu, trzeba wybrać dobrze. Teraz wy, trzeba wybrać dobrze. Jedynka, albo dwójka, albo piątka, albo szesnastka, albo dziewiętna, albo dziewiętnastka, albo dwudziestka. Uuu, co tam pod zdrapeczką może być, panie DaweQ? Hmm. Jedynki, nie no kurde, czekaj, czekaj, nie wybrałem jedynki. Ja mówię co bym, co, uwzględniam te numery. szesnaście jest blisko mojego ulubionego numerku. dwadzieścia jest tak daleko, pięć jest też blisko. Kurde. Czekaj, a co mogę ci dać pod jedynką? Titanica? O. Pozdrawiam odcinek oczywiście. Titanica może dał, ty. No, to może być Titanic. Jak będzie Titanic, to ten, ale dawaj pięć, dobra, wybieram pięć. I ja już idę do mailboxa, proszę pana, dzięki, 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 idziemy do mailboxa.
Od emeryt... No i dobra widzowie, nie wiem, Kawioor mnie jeszcze wyzwał od emerytów, no przecież nie może mu się trafić nic dobrego, no ale dobra. Chodźmy do zdrapeczki, wybrał numerek pięć. Numerek pięć, ciekawe czy będzie coś dobrego.
Nie może być nic dobrego, bo ponieważ mnie zwyzywał, no napiszcie w komentarzu Kawior Noob, no to wam przypnę serduszko, ale to już mniejsza. Chodźmy zobaczyć do zdrapki, co wygrał Kawior, co wygrał Kawior, e, chodźmy, chodźmy. No i dobra, jesteśmy już w naszej zdrapce, podchodzimy sobie do numerku pier-, e, numerku piątego, numerku piątego. Ciekawe, co tam będzie, widzę, czy tam będzie huge, czy tam będzie huge. Wydaje mi się, że standardowo trzeba tutaj prawy górny róg, prawy górny róg atakujemy standardowo, taki mamy trochę większy, może sobie zmniejszymy ten rozmiar tego. I tutaj sobie marzymy, zobaczymy, zobaczymy, co to będzie. Czy będzie to huge, czy będzie to huge, prawy górny. To jest chyba huge, widzę, ale ten rząd pierwszy jest tak szczęśliwy, ja nie wiem. Kurde, no widzowie, ja tu nie będę nikomu podpowiadał, bo może akurat ogląda to jakiś streamer, do którego akurat wbiję na ostatnim odcinku. No ale naprawdę mega szczęśliwy rząd, widzę. Sprawdzamy. Tutaj, no jest to huge, jest to huge. Nie wiem, jaki to huge dokładnie. Nie wiem, jaki to jest huge. To jest huge raczej... Kurde, widzę, ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć z ma-, z może... Ej, co to jest? A to już chyba wiem, po tych oczach, ale mam mega duże czoło, mega lotnisko Red Panda. Red Panda, Red Panda, y, jeden z tańszych huge, ale około pięćdziesiąt milionów jest warty, więc dobra, chodźmy do mailboxa, zobaczymy, jak zareaguje właśnie Kawior na mojego huge'a. E, chodźmy do niego, wyślimy mu to i widzimy się, e, na jego reakcji. No zobaczymy, no huge, no piechotą nie chodzi.
Nie, dzień dobry za spóźnienie. Obsaj mailboxa. Wow! Drowerk mi... <laughs> Znaczy, co ja mówię? DaweQ mi wysłał mailboxa? What the fuck? Niemożliwe! Sprawdzam! Widzowie, wpadajcie na moje streamy, najlepsze streamy pod kosmosem. Uwaga! To jest ta wiekopomna chwila. Za mną paliłeś? Aha. Numerek pięć, jutro odcinek. Jak coś widzowie DaweQ, chłop nagrywał dwadzieścia minut wstawkę do filmu. Jeszcze, dobra, nie będę go pogrążał więcej. Za dziewięć, dziesięć, jedenaście, pięć. Otwieramy. trzy, dwa, jeden. Ale najpierw zrobimy sobie losowanie na Exclusive Peta, także napiszcie <laughs> uwaga, trzy, dwa, ale teraz tak na serio, teraz poważka, trzy, dwa, jeden. Yes! Huge! Czekajcie.
Three hours later.
Huge, widzowie, huge! Mamy dawka huge'a! Pierwszy w życiu! Pierwszy w życiu huge! Let's go, let's go. Dzięki za suba. Let's go.
O tak.
No i dobra widzowie, reakcja Kawiora całkiem spoko, nawet na samym końcu zaczął śmiać z traktora, ale to już tam mniejsza. Lecz ja mam do was pytanko. W drugim odcinku z serii donatowania był na niej Minionek. Minionek był czwartym streamerem, który był niezłym poddymiaczem i naprawdę ucieszył się bardzo ze swojego gifciku. Lecz teraz do was pytanie. On ma teraz streama i ma kamerkę. Jeśli my byliśmy y, u niego s- na streamie miesiąc temu, jeszcze niestety jej nie miał. Więc teraz do was pytanie. Czy on może wystąpić w następnym odcinku z tej serii jako zakończenie? Jest to niezły poddymiacz, więc naprawdę mógłby niezły content zrobić, a jeszcze ma kamerkę, więc mega duży plus. Do was pytanie, mam nadzieję, że odpowiecie mi w komentarzach, a my lecimy do czwartego streamera. No widzowie, jesteśmy u ostatniego streamera, który naprawdę Definy Roblox, Definy Roblox na swoim streamie ma cztery osoby i ma kamerkę, lewy górny róg go widzicie, więc naprawdę super, naprawdę duży atut. I jak będzie fajna reakcja, wyślemy mu donajcika, nie małego donajcika, wyślemy mu jakiegoś pieniążka, ale to musi być naprawdę fajna reakcja. Pytamy go- się go standardowo, jaki numerek wybiera od jeden do dwudziestu czterech i zobaczymy, który wybierze. Zobaczcie, jaki szef w lewym górnym rogu. Mam nadzieję, że przy kontencie ma jednego huge'a, więc proszę, żeby tu był huge, proszę bardzo, żeby tu był huge. Trzeci w tym odcinku, no nie wiem, czy się uda, ale mam nadzieję. E, piszemy mu, jaki numerek wybiera i zobaczymy jego reakcję na tą właśnie wiadomość.
Siemanko, wybierz numerek jeden, dwa, szesnaście, dziewiętnaście. No to dziewiętnaście. To wybieram, e, to wybieram dziewiętnastkę.
No i dobra widzowie, Definy Roblox wybrał numerek dziewiętnaście. No i naprawdę tak mu się poszczęściło, ale naprawdę zaraz zobaczcie. To właśnie jest, no ja nie będę mówił, chodźmy razem to zobaczyć, jaka to jest nagroda, widzę. dziewiętnaście, naprawdę, prawy górny <laughs> róg standard. Ja pamiętam, co tam było, widzę. No ja pamiętam, co tam było, ja już nie będę oszukiwał, pamiętam, co tam było. Naprawdę poszczęściło mu się, wybrał numerek dopiero w, o, prawie przedos-, no w przedostatnim odcinku wybrała się legendarna nagroda. Chodźmy obczaić dokładnie, co to będzie. Ja wiem, co to będzie, bo wstawiałem to ostatnio i pamiętam już, co to jest. No ale sami zobaczcie, co jest, co się kryje pod dziewiętnastką, widzę. Co się kryje pod dziewiętnastką. Pod dziewiętnastką, widzowie, kryją się trzy razy huge. Trzy razy huge night bagale, więc widzowie, naprawdę mam mega, mega, mega mocnego farta. Legendarna nagroda, widzowie.
Trafia do Difieny Roblox. Difieny Roblox, zobaczymy, jak zareaguje na tą legendarną nagrodę. Mam nadzieję, że chociaż przy kontencie ma kamerkę, więc nie zmarnuj tego, byku, bo masz, chłopie, szansę na całe życie. Ale dobra, tylko cztery numerki zostały na ostatni y, odcineczek. Chodźmy zobaczyć, jaką reakcję będzie miał Difieny Roblox na właśnie te trzy huge. Mam nadzieję, że coś dowali, bo naprawdę trzy huge piechotą <laughs> tak samo jak wcześniej nie chodzą. Chodźmy zobaczyć, co e, tutaj, e, jak zareaguje Difieny Roblox.
Mailbox? Dobra, sprawdzamy. Zaraz chcę zobaczyć, gdzie jest koteł. Oddaweku, numerek przyfarcił. Co jest? Ja nie mogę. Co jest? Aż normalnie tutaj kota przyniosłem. Co jest? Ej, dzięki stary, co jest? Co, ty nie chcesz? Ej, jo! Dobra, idź tam, kocie, ten. Normalnie jestem w szoku. Trzy huge, co jest? Ej, nie no, dzięki stary, normalnie jesteś szefem nad szefami. Czemu te huge w ogóle są na dole? Co to jest w ogóle? Nie wiem, jakiś guzik, wolę tego nie klikać, bo mi zaraz usuną ekwipunek. Ej, yo! Trzy normalnie huge za darmo. Nie no, dzięki, tak dlatego huge'a usuwam. O, znaczy nie usuwam tylko tego. Yo! Dzięki stary. Masz normalnie tego. Ja. Normalnie trzy huge dostałem za darmo. Co jest? Jeszcze tu mnie pingują na Discordzie gdzieś.
No i widzowie, takiej reakcji oczekiwałem, dokładnie takiej, jaki to jest szef. Musimy, no trafiły mu się te trzy huge, wyślę mu jeszcze donate'a pieniężnego, żeby e, wiedział, że nagrywamy odcineczek, to e, wyślę mu donate'a e, z treścią w napisie, że e, YouTube DaweQ, że jutro będzie odcineczek. Widzowie, mega szef, mega szef, naprawdę niczym Tobiasz z drugiego odcinka. Jak ktoś jeszcze nie widział Tobiasza, to naprawdę sobie obczajcie drugi odcinek z tej serii. Naprawdę musimy e, wysłać mu coś donate'a pieniężnego. Zobaczmy jeszcze, jak zareaguje właśnie na niego.
Mi się wbił na konto, nie wiem, dla, nie wiem, ale spoko, mam już konto zabezpieczone, to tam już mi nie wbije. Co w ogóle za znaczek Windowsa jest?
DaweQ.
Nie.
dziesięć złotych.
<laughs> Tam, tak, to jest znaczek Windowsa.
Y T, DaweQ, jutro będzie odcineczek.
Ej, co to?
Sprawdź sobie, szefie.
Donate'a dostałem?
Co jest? Dzięki, szef, jeszcze donate'a dostałem. Ha, co? Bo ja nie usłyszałem, bo ja słuchawki miałem zdjęte. E, ty DaweQ, jutro odcineczek sprawdź sobie, szefie. No oczywiście, szefie, że sprawdzę. Normalnie suba aż dam. Co? Ja normalnie jeszcze... Nie, ja mam cię zasubowanego. Ja cię mam zasubowanego. Nie wiem, czy ja to mogę pokazywać. Ja cię, stary, miałem zasubowanego. Już od... Yy, od nie wiem, że streama wywaliło. Ja cię miałem zasubowanego już od kilku dni. No może nie dni, nawet kilka tygodni. Od początku wakacji chyba miałem ciebie zasubskrybowanego. Nie no, stary, dzięki. Normalnie nie wiem, co ja mam zrobić po prostu. Ja nie wiem, jakiegoś fikołka zaraz zrobię, tylko że ja nie mam takiej kondycji. Nawet ja nie mogę. Jeszcze dychę wysłał. Dobra, dla takiego szefa yy, ogarnę tu. Czekajcie, ja na razie wyłączam, ja to ogarnę. Ja tutaj ogarnę trochę. Ja ten stół gdzieś wywalę w kosmos. Tu go wywalę, w kosmos go wywalę najlepiej.
Two hours later.
A czemu ta kamerka jest taka, taka dziwna jakby? Taka jakby przewrócona. Tu jest... A dobra, jest dobra. Dobra, kocie, robimy fikołka dla szefa. Idź się tam przesuń. Mówiłem, że ja mam mały pokój. Oła! O Jezu. Ale trzasnąłem. Ała. Ojeju. No to nieźle. Dobra, możemy jeszcze jednego zrobić, ale to w tył. Kocie, odsuń się. Kocie, odsuń się. Może, no co się na mnie patrzysz? Ała. No i się walnąłem w ścianę. No ja jestem za, za wielki na taki pokój. Mały. Ale to dobrze, bo to będzie łatwe do opiankowania, żeby nie było głośno. Ua. O kurde, ale się walnąłem w nogę. I to jeszcze o szafę.
No i dobra, widzowie, takie reakcje powinny być zawsze. Naprawdę Difieny Roblox jeszcze posprzątał cały pokój, żeby zrobić tego fikołka. Poczekałem te dziesięć minut, ale naprawdę się opłacało. Biedny się jeszcze nogą przywalił o szafę, ale naprawdę, widzowie, uważam, że to jest najlepszy odcinek z wszystkich odcinków z donatowania. I jeśli chcecie ostatni finałowy odcinek właśnie z tej serii, wbijcie tutaj dwieście pięćdziesiąt łapeczek w górę i pojawi się już za dwa tygodnie. Ja jeszcze raz wam bardzo dziękuję za ten piękny odcinek. Wbijajcie na Discorda, który jest w opisie. I co? Ja wam dziękuję. Widzimy się za dwa tygodnie, jak wbijecie dwieście pięćdziesiąt łapeczek w górę. Elo!